Chcemy wprowadzić Europejską Kartę Praw Kobiet, która między innymi zapewni kobietom dostęp do antykoncepcji, także awaryjnej, dostęp do wolnego wyboru, jeżeli chodzi o możliwość przerywania ciąży do 12 tygodnia, a także oczywiście, żeby kobiety miały tak samo równe płace za tę samą pracę jak mężczyźni, no i też właśnie, żeby wreszcie w całej Europie i w Polsce rodziły po ludzku, żeby te wskaźniki śmiertelności niemowląt były jak najniższe i żebyśmy rodziły w takich warunkach, jak nasze koleżanki zza Odry na przykład. Poprzez badania prowadzone w ostatnich latach przez Fundację Rodzić po ludzku okazało się, że 54% rodzących w Polsce doświadczyło podczas porodu przemocy lub nadużyć związanych z zachowaniem personelu lub niedopełnieniem wszystkich procedur. Co więcej, 17% rodzących doznało podczas porodu przemocy werbalnej, psychicznej lub fizycznej. Były to takie rzeczy jak szantażowanie, wyśmiewanie, grożenie, krzyczenie, obrażanie, wypowiadanie niestosownych komentarzy, szturchanie, rozkładanie kobiecie nóg na siłę przy parciu, przywiązywanie nóg do łóżka porodowego. Czy Państwo sobie wyobrażacie, że na początku XXI wieku kobiety rodząc doznają takich rzeczy? My chcemy, żeby tak nie było. My chcemy, żeby kobiety rodziły w godziwych warunkach, żeby czuły się podczas porodu jak w domu, żeby sale porodowe nie przypominały rzeźni, ale przypominały dom rodzinny, żeby jedną rodzącą opiekowała się jedna położna. Ciągle jest to niemożliwe do osiągnięcia. Podczas kiedy politycy deklarują, że jest dla nich najważniejsza rodzina i dzieci, okazuje się, że tak naprawdę w celu polepszenia warunków kobiecie tego najważniejszego, jednego z najważniejszych przeżyć w życiu, niewiele się robi.